Świat według Netflixa albo innej platformy cyfrowej. Przed wielu laty Lenin stwierdził, że kino jest najważniejszą ze sztuk. Jest to jedno z niewielu twierdzeń tego kałmuka, które wytrzymało próbę czasu. Definicję należy tylko poszerzyć o telewizję, internet i szeroko rozumiany sektor rozrywkowy. To tu rozstrzyga się przyszłość współczesnego świata, a także wynik cywilizacyjnego starcia, mówiąc no już tak trochę przesadnie, pomiędzy prawem a lewym. Komunistom szło różnie. Ich propaganda była toporna, drętwa, a nade wszystko głupia. I udawała się jedynie w świecie pełnej izolacji. Jak bowiem spełnić miał swoje funkcje sztandarowy sowiecki film My z Kronsztadu, gdyby każdy jego widz mógł się dowiedzieć, że marynarze, wykonawcy szturmu na Pałac Zimowy, kiedy tylko poznali dobrodziejstwa własnej rewolucji, zaczęli się buntować, zostali przez tę rewolucję wyrżnięci w pień. Z drugiej strony, jeśli artyści biorący się za agitację robili to zbyt dobrze, efekt wychodził zgoła niezamierzony. Przydarzyło się to na przykład Wajdzie przy realizacji Popiołu i Diamentu. Film wymyślony przez Andrzejewskiego z towarzyszem Bermanem jako kompromitacja antykomunistycznego oporu i anachronicznych ludzi z podziemia za sprawą roli Maćka Chełmickiego zagranej brawurowo przez Zbyszka Cybulskiego w swojej bluzie i okularach, stał się apologią właśnie tego straconego pokolenia, symbolem sprzeciwu przeciwko komunistycznej władzy. Oczywiście bywały zamysły bardziej udane, choćby Stawka większa niż życie, która w sposób doskonały sprzedawała NKWD-istę w hitlerowskim mundurze jako polskiego patriotę i geniusza dywersji. Z czasem jednak najważniejsza ze sztuk urwała się z łańcucha i zaczęła kąsać rękę mecenasa. Nie udało się przemycić własnej narracji historycznej, wylansować podrabianych bohaterów, a nawet całkowicie wyeliminować Kościoła.
Ślady takich prób można znaleźć w kreskówkach dla dzieci. Tu przekaz był czytelny. Należało zohydzić ludzi starych, nośników tradycji i zerwać ewentualną nić porozumienia dziadków i wnuków. Widać to zwłaszcza w kreskówkach z NRD. Starzy ludzie są tam postaciami wyłącznie negatywnymi. Recydywa marksizmu, którą obserwujemy, jest w swoich poczynaniach o wiele inteligentniejsza. Zdobyła nowe narzędzie, jakim są telewizje internetowe z Netflixem na czele, oferując nieprzebrane, choć umiejętnie kształtowane bogactwo produkcji filmowej, a zwłaszcza serialowej. Produkt jest tani, doskonale opakowany, do przyswojenia o dowolnej porze i w wymiarze uzależnionym od woli odbiorcy. Wykonanie waha się od perfekcyjnego po dostateczne, chyba że za reżyserię bierze się na przykład córunia pani Holland. Przeważnie jednak dominuje precyzyjna akcja, ciekawy temat, krwiśni bohaterowie i zakończenie skonstruowane tak, by wręcz zmusić oglądającego do czekania na następny odcinek albo włączenia tego odcinka. Jeśli ktoś traktuje to jako gumę do oczu, wypełniacz czasu, łapie się za oglądanie, nieświadom toksyn, które bezustannie sączone są do jego organizmu, no to jest kiepsko. W dodatku pilot w ręku potrafia na oglądanie filmów na przyspieszonych obrotach albo powtarzanie sobie wybranych scen. Można się więc upajać obrazem bez ogłupiających reklam. Jednak po okresie cielęcego zachwytu przychodzi refleksja. Czemu to naprawdę ma służyć? Świat według Netflixa jest światem, w którym zwyciężyła poprawność polityczna. Wykreowany obraz ma wymiar jednolicie postępowy i nie ma tam miejsca na inny kąt widzenia, albo jest bardzo mało tego miejsca. Ludzie o prawicowych poglądach to przeważnie dewianci, przestępcy, fanatycy i bez wyjątku durnie. Z innymi wartościami też jest kiepsko. Bóg nie istnieje, a patriotyzm jest zagrożeniem. Oglądałem niedawno serial hiszpański opowiadający o zamachu terrorystycznym. Zapowiadało się bardzo interesująco, realistyczne sceny, brawurowy pościg za sprawcą. Tyle, że wspólnota muzułmańska okazywała się niewinna. Celem islamu przecież to jest pokój na całym świecie. Całość zaś tego spisku uknuły służby specjalne, aby dokonać zabójstwa jednego kapitalisty w interesie drugiego kapitalisty. No, zaskakująca rzecz w kraju, w którym dzięki pokój miłującym uchodźcom, czy też nachodźcom, Madryt spłynął krwią.
Taka optyka, taka norma. W większości filmów racje terrorystów są w znacznej mierze usprawiedliwione, a głównym wrogiem bohaterów okazuje się opresyjne państwo, jedna z jego struktur, najchętniej CIA, ale może być skorumpowana DEA, a w najlepszym razie jakaś oligarchiczna grupa działająca na własną rękę. To są ulubieni przeciwnicy na przykład Jamesa Bonda. Dystopie pokazują straszne światy, w których wygrała prawica. Patrz albo nie patrz na serial Opowieść Podręcznej. Tam świat chrześcijański urządzony jest na modłę, no, prawie muzułmańskiego, tylko broń Boże bez wymieniania muzułmanów. Ten świat jest poniekąd dziwny. Już wcześniej zauważałem wysiłki walki ze stereotypami, nawet w produkcjach krajowych. Coraz częściej, a zwłaszcza w tych zagranicznych, występuje Afroamerykanin intelektualista, Żyd superpolicjant i wzorzec moralny homoseksualista. Może być. Tylko Polak tradycyjnie mógł nadal być w tych filmach co najwyżej sprzątaczem, taksówkarzem lub kryminalistą, a na pewno osobnikiem prymitywnym. Skądinąd trudno znaleźć dziś utwór, w którym zabrakłoby wątku kochających inaczej. Tym wymogom poddała się nawet Ania z Zielonego Wzgórza. Sama chwilowo jeszcze hetero, ale kto wie, jak będzie przy kolejnej ekranizacji ciągu dalszego. Zresztą stanowisko Akademii Filmowej jest tu jednoznaczne. Bez udziału mniejszości, różnych zresztą mniejszości, żadne dzieło nie ma szans na Oscara. Co gorsza, twórcy potraktowali to zalecenie dosłownie i obecnie sceny łóżkowych kotłowanek monopłciowych, zresztą dla fabuły przeważnie zupełnie niepotrzebne, wypełniają znaczące fragmenty produkcji. Nawiasem mówiąc, w odróżnieniu od rodzin tradycyjnych, patologicznych i kryminogennych, związki niestandardowe jawią się jako ideał zrozumienia, miłości i partnerskiej wierności. Więzi międzypokoleniowe właściwie ich nie ma. Czas czułych słówek minął. Dzieci się wyprowadziły, a dziadków odesłano do domów starców. Rodzice żyją w kolejnych związkach z partnerami w wieku swoich dzieci. Wyjątkiem są jedynie sytuacje, gdy wątek sensacyjny każe ojcu bądź matce stanąć w obronie potomka. A co do wspólnoty, poza uroczystościami korporacyjnymi widać ją jedynie podczas spotkań anonimowych alkoholików. Kościół, jeśli nie jest widownią afer pedofilskich i zbrodni na tle seksualnym, pojawia się wyłącznie w scenach pogrzebów, rzadziej ślubów, a do konfesjonałów najchętniej zaglądają mordercy. Cały czas trwa też gwałt dokonywany na historii. Kiedyś w rozmaitych superprodukcjach Dominował grzech nieuctwa. Rzymscy cesarze zachowywali się jak współcześni celebryci, a gladiatorzy jak kowboje. Obecnie manipulowane jest, odchodzi manipulowanie Biblią, historią starożytną czy nowożytną i ono służy doraźnym celom propagandowym lub czczej rozrywce. Nikogo już nie dziwi grecki hoplita walczący niczym ninja. Pogodziliśmy się z kłamstwami dotyczącymi zbrodni Kościoła, inkwizycji, polowań na czarownice i wybielaniem rewolucji francuskiej i, no niestety, rosyjskiej. Przy zmowie milczenia wyjątkiem jest film o Wandei, o którym mówiłem parę tygodni temu. Jest też tylko chyba jeden film o ateistycznym eksperymencie w Meksyku. Znakomita Christiada z roku 2012. Mamy wbijaną w głowy jednoznacznie pejoratywną ocenę generała Franco, Pinocheta czy senatora McCarthy'ego. Przy nieskrywanej sympatii dla Che Guevary, Fidela czy szefów Wietkongu, o czerwonych Khmerach nie wspomnę. Poddaliśmy się uproszczeniom, jeśli idzie o problem niewolnictwa czy kolonializmu. Pojęcie brzemię białego człowieka Kiplinga zastąpiła wina kolonialisty za wszystko. A czemu mają służyć bzdury dowartościowujące na siłę białych inaczej? W bodajże ostatnim Robin Hoodzie parytet rasowy uwzględniono jeszcze w sposób dość inteligentny. Ciemnoskóry Maur poznany w Ziemi Świętej towarzyszył bohaterowi w jego przygodach w Puszczy Sherwood. Obecnie już nie potrzeba takich pretekstów. W serialu historycznym Bridgertonowie roi się od czarnoskórych lordów, a producenci nawet nie uświadamiają sobie, że w swojej gorliwości popadli w śmieszność. No chyba tutaj szczytowym osiągnięciem jest czarnoskóra Anna Boleyn. Ciekaw jestem, jakie karkołomne zabiegi uchronią przed wyrzuceniem z kanonu kultury światowej przygód Huckleberry Finna, Winnetou czy chaty wuja Toma. A może już je wyrzucono? No chyba że Tom i Huck Finn okazają się partnerami. Podobne więzy łączą wodza Apaczów i białego Gringo, a wuj Tom ma romans z małoletnią Ewangeliną i razem stają w finale na czele powstania niewolników. A wtedy może to wrócić do lektur obowiązkowych. Co zastanawiające, w tym barwnym świecie mającym zawłaszczyć naszą wyobraźnię, w ogóle nie istnieje Polska. Ani jako naród, ani jako państwo. Nawet szpiegowskie epizody kina akcji rozgrywają się w Pradze, w Budapeszcie, a nawet w Bukareszcie. Nigdy w Warszawie. Żadne dzieje z naszej historii, które mogłyby zapłodnić 5 Hollywoodów, nie budzą zainteresowania światowych filmowców. W kręgu ich zainteresowania nie ma ani kultury sarmackiej, ani zaborów, ani cudu nad Wisłą, ani państwa podziemnego. Nie ma nawet Solidarności. Żaden z tych problemów nie skłonił jak do tej pory wziętych producentów do zajęcia się którymś z powyższych tematów. Oczywiście jest Holokaust, ale opowiadany przeważnie z nieżyczliwej dla nas optyki. Ostatnimi czasy odkryto historię Szkotów, Irlandczyków, Ormian, Turków, Greków też. My możemy nadal stać na końcu kolejki i urozmaicać sobie to stanie oglądaniem filmów w domu. Bez świadomości, co właściwie oglądamy. Z własnego doświadczenia powiem, że da się to oglądać, tylko wystarczy pewne sceny pomijać, a z tyłu głowy mieć świadomość, czemu to może służyć. Na pocieszenie powiem, że być może koniunktura pewnych trendów właśnie się kończy, ponieważ ludzie głosują, głównie pilotami, i coraz częściej manifestują, co chcą, a czego nie chcą oglądać. A nawet największa poprawność jest zakładnikiem przychodów reklamowych. Czyżby tym sposobem miała powrócić do nas jakaś normalność, albo chociaż jej odrobina? Jeśli idzie o cykliczny wierszyk, to wariacja na temat, jak współczesne ideologie mogą oddziaływać na poczciwy świat zwierzęcy. Idylla gorylla. W zoo raz na izbę chorych przyszedł pewien smutny goryl i powiada tak: doktorze, błagam, niech mi pan pomoże. Mam kłopoty z orientacją, co jest straszną sytuacją. Rano wstaję, widzę ludzi i się lew w mej duszy budzi. Potem słoń. Ale niedługo jestem pawiem i papugą. Potem wielką mam ochotę, by wyryćkać antylopę, a wieczorem powiem tyle, że się czuję krokodylem. Miewam gazy i nudności wskutek braku tożsamości. Lekarz go dokładnie zbadał, a na koniec tak powiada. Chyba pomóc w stanie będę. Co żeś zżarł?
Podręcznik gender. Dostał czopki, coś na poty, jakiś syrop na wymioty, maści i zastrzyków wiele i talony na kąpiele. Z lektur kilku myślicieli, Terlikowski plus Tekieli. Dziś go w głowie nic nie boli. Znów jest goryl i katolik.